Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym. Dziękuję bardzo sądeckim mediom za obecność, za to, że Państwo jesteście tą formą najlepszego przekazu mieszkańcom informacji, które chcemy przekazać jako Urząd Miasta, jako prezydent miasta Nowego Sącza. Dzisiejszy temat to kwestia zagospodarowania odpadów w Nowym Sączu. Z niepokojem obserwuję, że część środowisk próbuje robić z tematu paliwo wyborcze, próbuje podsycać emocje, bez całkowitego oparcia o naukę, o wiedzę, o dyskusję, informacje, a także jak gdyby siejąc różnego rodzaju fake newsy, nieprawdziwe informacje, które są rozprzestrzeniane. Stąd dzisiejsza krótka informacja po to, żeby mieszkańcy Nowego Sącza wiedzieli, jaka jest prawda, żeby wiedzieli, że prezydent miasta Nowego Sącza to przede wszystkim reprezentant ich interesów. Oczywiście temat odpadów jest tematem, który musi znaleźć rozwiązanie w przestrzeni kilku najbliższych lat, nie tylko w Nowym Sączu, ale w całej Polsce, we wszystkich jednostkach samorządu terytorialnego. Wszyscy jako samorządowcy o tym dyskutujemy, dyskutujemy o najbliższych latach, o tym, co będzie się działo w tym temacie. Oczywiście obserwujemy również działania rządu, które zdecydowanie wspierają termiczne przetwarzanie odpadów. Tutaj widzimy ostatnio dużą aktywność jednostek państwowych, które wspierają również nie tylko werbalnie, ale również chcą wspierać finansowo powstawanie tego typu instalacji. Wiemy o tym, że w Nowym Sączu firma inwestorska chce również wybudować taką instalację jako jedną z form możliwego zagospodarowania odpadów. Jesteśmy w trakcie analiz, rozmów pogłębionych, oczywiście też konsultacji społecznych. Chciałbym przede wszystkim zapewnić, że dla mnie jako dla prezydenta miasta Nowego Sącza są ważne dwie kwestie. Pierwsza kwestia to kwestia bezpieczeństwa. I tutaj, szanowni państwo, jeżeli nie uzyskam pewności, że propozycje techniczne, technologiczne zaproponowanych rozwiązań będą bezpieczne dla mieszkańców Nowego Sącza, w tym także dla mnie i dla moich dzieci, nigdy nie zgodzę się na żadnego typu instalacje w Nowym Sączu. I to jest, myślę, taka rzecz, która powoduje, że odcina wszelkiego rodzaju niepewności w tym zakresie. Drugi temat to jest kwestia ekonomii. Tutaj oczywiście w najbliższych latach musimy zadecydować, czy szukamy jakiegoś alternatywnego rozwiązania dla składowiska odpadów. Ono oczywiście funkcjonuje, ono oczywiście działa, działa bez zastrzeżeń i bez uwag, natomiast możemy powiedzieć, że nie jest oczywiście z gumy, nie jest składowiskiem, które przyjmie przez jeszcze kilkadziesiąt lat różnego rodzaju odpady, których nie tylko w Polsce, ale na świecie produkuje się coraz więcej. Ten problem trzeba zdecydowanie rozwiązać, stąd różnego rodzaju analizy, Oczywiście rozpatruję także możliwość wywożenia odpadów do innych samorządów. No to by się wiązało oczywiście z wielokrotnym wzrostem kosztów zagospodarowania odpadów dla mieszkańców Nowego Sącza. Zatem stoimy przed dyskusją. Ważne, żeby ta dyskusja była merytoryczna, żeby ona była oparta o naukę, o rzetelne informacje, o wyliczenia, o opinie profesorskie. I zapewniam Państwa bardzo głęboko, że na takiej bazie będę podejmował decyzje, będę rozmawiał. Stąd został powołany przeze mnie specjalny zespół, który już pracuje. Tutaj nie ma żadnego pośpiechu w tej sprawie, nie ma żadnych decyzji ostatecznych, nie ma żadnych pozwoleń na budowę. Nic się w tym zakresie ostatecznego nie wydarzyło i bez mieszkańców Nowego Sącza i bez decyzji prezydenta miasta Nowego Sącza nic w tym zakresie się nie wydarzy. Mieszkańcy Nowego Sącza w 2018 roku zdecydowaną większością głosów mi zaufali, ja o tym doskonale pamiętam, dochowuję swoich obietnic wyborczych, także w tym zakresie. Tak jak powiedziałem, będą zamówione specjalne profesorskie opinie dotyczące przede wszystkim formuły technicznej i technologicznej proponowanych rozwiązań. Jeżeli one wypadną negatywnie, nigdy nie zgodzę się na powstanie takiej instalacji. Jeżeli wypadną pozytywnie, możemy rozmawiać o kwestiach ekonomicznych, to znaczy o kosztach odpadów, o kosztach ciepła dla mieszkańców Nowego Sącza. I to jest bardzo, bardzo ważne. Aby także ta dyskusja miała formę merytoryczną, aby ona była oparta o rzeczywiście dane i informacje rzetelne, zaproponowałem radnym miasta Nowego Sącza specjalną, dedykowaną sesję. Proponuję, aby odbyła się 1 marca. To da czas na to, żeby można było zaprosić ekspertów, praktyków w tym zakresie, naukowców, także włodarzy innych miejscowości, gdzie instalacje typu ITPOK, czyli instalacja termicznego przetwarzania odpadów komunalnych funkcjonuje. Tak, abyśmy mogli zobaczyć, jakie są wyniki, jakie są dane. Oczywiście wszyscy wiemy, którzy korzystamy z internetu, którzy korzystamy z informacji, że taka instalacja o wiele mniej zanieczyszcza atmosferę niż takie typowe składowisko, które mamy w Nowym Sączu. Jednak mam nadzieję, że ta dyskusja będzie pogłębiona, że radni będą chcieli się 1 marca spotkać z naukowcami, z inżynierami, z osobami, które praktycznie tymi tematami się zajmują. Szanowni Państwo, cel to jest oczywiście, tak jak powiedziałem, rozwiązanie być może docelowe całego problemu. Pamiętajmy o tym, że Nowy Sącz ma jedną z najniższych cen w regionie, a nawet w Polsce, jeżeli chodzi o odbiór odpadów. To ważne, żeby nie podnosić drastycznie tych kosztów. Ja Państwu rozdam te stawki opłat za odbiór odpadów komunalnych w porównaniu z innymi miastami. Myślę, że to jest informacja, którą warto mieszkańcom przekazać, jak to wygląda w innych miastach.
Bo naprawdę trudno jest znaleźć miasto, które jest od Nowego Sącza, jeżeli chodzi o sprawy zagospodarowania i odbioru odpadów, tańsze. Mam nadzieję, że to też rzuci światło na to, jak jest prowadzona gospodarka odpadami w Nowym Sączu. Druga informacja też jak gdyby niejako przy okazji, to przekażę Państwu pismo prezesa zarządu spółki Nowa, które otrzymałem także w dniu dzisiejszym. To jest moje pytanie o ostatnie kontrole, które się odbywały w spółce Nowa. Między innymi w ciągu ostatnich 3 miesięcy składowisko było kontrolowane przez burmistrza Piwnicznej Zdroju. Kontrola także była Małopolskiego Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska. 9 grudnia ona się odbyła. Była także kontrola gminy Iwkowa, wykonana 30 grudnia, a także kontrola naszego sanepidu, czyli kontrola stacji sanitarno-epidemiologicznej 14 stycznia, czyli bardzo, bardzo niedawno. Równocześnie 27 stycznia WIOŚ po raz kolejny powtórzył kontrolę, czyli to już rzeczywiście było dosłownie 2 tygodnie temu i chcę Państwa poinformować, że właśnie otrzymałem informację oraz kopię tych protokołów. Wszystkie te kontrole zakończyły się konstatacją, że żadna z tych instytucji kontrolujących nie wnosi uwag i zastrzeżeń do funkcjonowania składowiska odpadów. Przypominam, 2 kontrole w WIOŚ-u w ciągu ostatniego miesiąca, kontrola sanepidu, kontrola 2 gmin, Iwkowa i Piwnicznej Zdroju, bo takie kompetencje samorządy posiadają.